Cześć kochani, witajcie już w 19. vlogmasie. Tak kochani, jeszcze tylko 5 dni do świąt. Kochani, i dzisiaj tak, mamy jemiołę. No i co by tu zrobić z tą jemiołą? Tak sobie pomyślałem, a czemu nie pierwsza ozdoba w pokoju u mnie? No to teraz przeozdobimy ten pokoik. Pierwszą rzeczą, czyli jemiołą. A z czym się kojarzy jemioła? No oczywiście z całowaniem pod jemiołą. Ja jako całowanie wysłałem te zdjęcia. Idealnie jest. Jak myślicie? A i tu jest jeszcze jedna rzecz świąteczna. Jest to świąteczny krasnal, który zaraz włączę i pokażę. Kupiłem go w Bociu za jedyne, przepraszam was, na chwilę musiałem zniknąć, za jedyne 29 złotych. A co jest w nim takiego fajnego? A zaraz wam pokażę. Tył. No i co? Świeci się los. Zastanawiacie się, po co ja wam to pokazuję. Pokazuję go po to, chwileczkę, żebyście wiedzieli. O, czekajcie. Tu na kalendarzach adwentowych będzie stał najlepiej na chwilę. Moment. Już rozumiecie, kochani? Światło, kamera, akcja. Ma się głowę.
No i teraz tak. Zamykanie. Chowanie. Ja go akurat nie chowam, tylko kładę na komodę. I teraz będzie wiadomo co. Otwieranie kalendarzy adwentowych. A dzisiaj to nic ciekawego takiego nie było. Poza pojechałem w odwiedziny do znajomych. Czekajcie chwilę. YouTuber musi usiąść. Okieneczko numer 19. Czekajcie, bo się zrobił teraz bajzel w tych kalendarzach. Dobra kaloria, hala. Sernik waniliowy. A wy widzicie, co się teraz stało? 19, 20, 21, 22, 23, 24. Cały rządek prawidłowy. Teraz herbatka.
Okienko numer 19, a na rysunku mamy łapacz snów. A herbatka, czarna herbata, czyli zwykła. A co nam pisze o łapaczu snów? Łapacz snów to amulet ochronny z Ameryki Północnej. Dziś uważa się, że jest talizmanem przyciągającym szczęście. Fajnie. I teraz czekoladka. Mamy okienko pod spodem. Już na samym dole nam się trafia. Czekajcie, bo coś nie mogę otworzyć go. O, mam. Czekoladka w kształcie Gwiazdy Betlejemskiej. Bardzo dobra mleczna czekoladka. A teraz ostatnia rzecz. Jaką kolędę zaśpiewamy? Mam tu. Mieliśmy czekoladkę jak Gwiazdę Betlejemską. No to mamy dzisiaj kolendę o Gwiazdo Betlejemska. No i już mam pastorałkę. Ale jak zawsze reklama. Zaraz ją pominę.
A mamy takie dzisiaj tło. O gwiazdo betlejemska, zaświeć na niebie mym. Tam szukam Cię wśród nocy, tęsknię za światłem Twym. Zaprowadź do stajenki, tam leży Boży Syn. Bóg człowiek z Panny Świętej, dany na okup win. O, nie masz go już w szopie, nie masz go w żłóbku tam. Więc gdzie pójdziemy, Chryste, gdzie się ukryłeś nam? Pójdziemy przed ołtarze, wzniecić miłości żar i hołd Ci niski oddać. To jest nasz na wszystek dar. Pójdziemy przed ołtarze, wzniecić miłości żar i oddać Ci hołd niski. To jest nasz wszystek dar. Ja nie wiem, o mój Panie, któryś miał w żłobie tron, czy dusza moja biedna milsza Ci jest niż on. Ulituj się nade mną, błagać Cię kornie chcę, gdyś stajnią nie pogardził i nie gardź sercem mym. Ulituj się nade mną, błagać Cię kornie chcę, gdyś stajnią nie pogardził, nie gardź i sercem mym. No i co, kochani, czekajcie na 20. już vlogmas. Cześć!